Cześć, dzisiaj przedstawiamy Wam Dacia Bigster, najnowszego SUV-a w ofercie bardzo popularnego w Polsce producenta. Zacznijmy od powierzchowności. Dacia Bigster nazwałabym większą siostrą Dacia Duster, zresztą jak sama nazwa wskazuje, Bigster. Wiem, było sucho. <laughs> Nie, dobra. Bigster jest opcją dla osób, które chciałyby mieć auto rodzinne, a jednak Dacia Duster jest dla nich trochę za mała i trochę może za słabo wyposażona. Jeśli chodzi o wymiary, to auto ma 4,57 m długości, 1,81 m szerokości ze złożonymi lusterkami. Jeżeli je rozłożycie, będą to 2,07 m i 1,70 m wysokości. Tak więc faktycznie kawałek auta tutaj jest. Samo spojrzenie naprzód widać, że to jest Dacia. Mamy te charakterystyczne lampy, które są obecne we wszystkich modelach tego producenta. Generalnie ta powierzchowność jest surowa i był to celowy zabieg. Tutaj mamy jedynie odważne przytłoczenie na klapie od silnika. Tak poza tym nie ma tutaj żadnych płynnych linii, żadnych szaleństw. Jest dosyć kanciasto, bardzo surowo, tak jak mówiłam, ale faktycznie ta sylwetka, jak się na to patrzy z boku, wygląda to przyjemnie. Naprawdę, kiedy nagrywaliśmy auto w trakcie jazdy, nasz kierowca z drugiego samochodu powiedział, że kurczę, jak się na to patrzy w lusterku, to naprawdę fajnie wygląda, tak więc to auto się ludziom faktycznie podoba. Przejdźmy do boku. Producent twierdzi, że wyrazem takiego terenowego charakteru Bigstera są te nadkola i próg, które są zrobione, jakby nie są w kolorze nadwozia. Nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to może być jakiś recyklingowany plastik, tak to przynajmniej wygląda na pierwszy rzut oka. Natomiast to, czy Bigster jest autem terenowym, czy nie, to o tym sobie za chwilę powiemy, a teraz przejdźmy do felg. Tak naprawdę mamy do wyboru trzy rodzaje, trzy rozmiary felg. Są cztery wersje wyposażenia. W dwóch pierwszych wersjach wyposażenia, czyli w tej najtańszej i tej drugiej, mamy 17-calowe felgi. W tych dwóch wyższych wersjach wyposażenia są 18, natomiast możemy sobie dobrać również 19. Jest to dostępne jako opcja za dodatkową opłatą, nie jest to w standardzie żadnej wersji wyposażenia. No i felga, jak widać, jest prosta, jest też taka kanciasta. Moim zdaniem wygląda to spójnie z sylwetką auta, fajnie się komponuje. Powyżej felg mamy bardzo prostą linię, tak jak wspominałam wcześniej, tutaj producent nie szalał. Co jest charakterystyczne, to te klamki na tylnych drzwiach. Nie każdemu się to podoba, nie każdemu to odpowiada, natomiast ja osobiście podoba mi się to, że tutaj nie zastosowano żadnego lusterkowanego, że tak powiem, materiału, więc możecie to otwierać, zamykać, czy ta klamka, czy tak jak tutaj, no nie oszukujmy się, ile razy domykamy auto, tak, to się nie plami, to się nie palcuje, bardzo praktyczne. Jeśli chodzi o relingi dachowe, one nie są dostępne inaczej, one nie są częścią standardowego wyposażenia, natomiast już od pewnej opcji tej wyższej są jak najbardziej dostępne, modułowo można to modyfikować. I tak przechodząc do tyłu, No co, z tyłu nie dzieje się dużo również, tak? Tak jak mówiłam, jest to w miarę spójna sylwetka, więc tutaj nie ma żadnych szaleństw. Ciekawe, jakby dosyć ciekawie wygląda tutaj ten <laughs> mini spoiler, powiedzmy, z tyłu. Na szczęście mamy tutaj już antenkę w kształcie płetwy, a nie antenkę w kształcie płetwy. No tak, nie starczy wam taka chamska antenka. A i co jest ciekawe, w Bigsterze jako część pakietu jednej z wyższych wersji wyposażenia mamy elektrycznie otwieraną klapę bagażnika. Nie jest to, wydaje mi się, że to będzie jedyny model Daci, w którym jest to dostępne. Nie jest to aktywowane na ruch nogą, natomiast albo możecie z pozycji przycisku na pilociku, tak, na pilociku, albo tutaj macie przycisk i ta klapa otwiera się sama. I również ma ona regulowaną wysokość otwarcia, więc jeżeli jesteście w jakimś miejscu, gdzie jest dosyć nisko, to można, jakby ta klapa się zatrzyma, ona nie uderzy wam w sufit, na przykład na niskim parkingu. Przejdźmy do bagażnika. Pojemność tego bagażnika jest uzależniona od tego, jaką wersję Bigstera wybierzecie. Mamy tutaj albo standardową miękką hybrydę, albo miękka hybryda połączona z gazem, albo pełna hybryda. To jest pełna hybryda. No i to jest ta wersja, która ma najmniejszy bagażnik, więc w takiej pozycji, w jakiej tutaj widzicie, to jest pojemność 564 litrów, ale pod warunkiem, że nie mamy koła zapasowego. W tym egzemplarzu koło zapasowe jest, więc ta pojemność jest jeszcze mniejsza niż ta, którą podałam. Natomiast maksymalnie ta standardowa miękka hybryda bez żadnych dodatków, ona ma 667 litrów pojemności. I to są wszystko konfiguracje z rozłożoną tylną kanapą. Jeżeli ją złożycie, to to auto, czyli pełna hybryda, będzie miało pojemność 1851 litrów, natomiast maksymalnie dla standardowej miękkiej hybrydy będzie to 1937 litrów, więc no miejsce jest, poza tym, że tego miejsca jest dużo, to ten bagażnik też jest, jak to w Daci, do bólu praktyczny. Mamy tutaj oczywiście jakieś tam światełka, tak, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Mamy gniazdko do zapalniczki, ale mamy też całkiem słuszną ilość takich haczyków, na które możecie sobie zaczepić zakupy, czy jakiś tam inny bagaż, który nie chcecie, żeby wam po tym bagażniku latał. Mamy tutaj jeden haczyk, tutaj mamy dwa haczyki i tutaj dodatkowo jest, potem powiem dlaczego dodatkowo zamontowany jest jeszcze jeden haczyk. Więc jeżeli martwicie się o zabezpieczenie bagażu, tutaj nie będzie najmniejszego problemu. Zajrzyjmy do silnika i opowiemy sobie o tym, z jakich elementów składa się ten układ hybrydowy. A, i tu nie ma nawet podpórki. Tak nowocześnie. Dobra, teraz już na poważnie. Tak jak mówię, to jest pełna hybryda. Więc opowiem sobie najpierw o niej, potem wspomnę trochę, jak wyglądają te pozostałe opcje. Mamy tutaj nietypowy jak na grupę Renault Dacia silnik, czterocylindrowy o pojemności 1,8 litra. I to jest pierwsza hybryda, zarówno jeśli chodzi o Dacię, jak i o Renault, która dysponuje takim właśnie silnikiem. I jeżeli zastanawiacie się, dlaczego trafił on do Dacii, a nie do Renault, Ja nie pamiętam dokładnie jakby tych technikaliów wszystkich, natomiast kwestia była tego typu, że miały zmienić się jakieś normy dotyczące, nie pamiętam, czy to były rozmiary silników, czy normy emisji spalin. W każdym razie chodziło o to, że oni wiedzieli, że takie silniki małe w hybrydach, no niestety, jeżeli nawet go tu wsadzą, to trzeba będzie go za chwilę zmieniać, więc nie było jakby sensu, więc umieścili go, bo to był świeży model, który był akurat w produkcji, umieścili ten silnik właśnie w Bigsterze. Ten silnik rozwija maksymalną moc, sam silnik spalinowy, nie mówimy tutaj jeszcze o mocy układu, on rozwija moc 109 koni mechanicznych, ale nie jest sam, współpracuje z silnikiem elektrycznym, który z kolei rozwija moc 48 koni, więc moc układu określa się jako 157 koni. Natomiast jeśli chodzi o moment obrotowy, no to tutaj jakby łącznego wam nie podam, bo też producent go nie deklaruje, bo w hybrydach nie jest to takie proste. Natomiast silnik spalinowy dysponuje 172 Nm momentu obrotowego, natomiast silnik elektryczny jest to 205 Nm. I oczywiście tutaj mamy też ten alternator, rozrusznik, ten HSG, natomiast no, on bezpośrednio mocy temu autu nie dodaje, więc zatrzymujemy się na mocy 157 koni i to rozpędza Bigstera od 0 do 100 km na godzinę w zawrotne 9,7 sekundy i jest to najlepszy wynik w całej gamie. Dla porównania najwolniejszy Bigster to jest zwykła miękka hybryda z napędem na wszystkie koła, no i jej zajmuje to 11,2 sekundy. I kolejna rzecz, która jest istotna, jeżeli jesteście zainteresowani hybrydą, hybryda jest w tej chwili dostępna tylko i wyłącznie z napędem na przód, z napędem na wszystkie koła, tylko standardowa hybryda. Jeżeli interesuje Was Bigster w konfiguracji benzyna-gaz, również napęd na jedną oś. I no, porównując jeszcze te silniki, tak jak mówię, ta hybryda 1.8, 4 cylindry, natomiast cała reszta, czyli miękka hybryda i miękka hybryda połączona z gazem, to już są silniki o pojemności 1,2 litra i tam jest albo 140 koni, albo 130. 130 to jest właśnie dla tej wersji z napędem 4x4, która jest najwolniejsza w gamie, co jest no, logiczne. I od razu może jeszcze powiedzmy sobie o skrzyni biegów. Hybryda, ta pełna hybryda, którą tu widzicie, jest jedynym modelem w gamie, który jest wyposażony w przekładnię automatyczną. Cała reszta to są sześciobiegowe manuale. Przejdźmy do środka. Zanim się rozgadam na dobre, pamiętajcie tylko, że cały czas mówimy o Dacii. Jakby nie mamy tutaj do czynienia z klasą premium, więc też nie spodziewajmy się jakichś skór, nappa i tym podobnych rzeczy. A teraz o samym Bigsterze. Ilość miejsca we wnętrzu jest tego wygodnie, fotele są miękkie, natomiast chciałabym tak naprawdę zacząć od materiałów, jakich tu użyto. Będzie królował tutaj plastik, nie oszukujcie się. Fajne jest to, że nie ma praktycznie żadnego piano black. Natomiast te materiały, których tu użyto, no widać, tak, że gdzieś producent musiał oszczędzić, więc te plastiki Są to takie to trochę chamskie plastiki, nie oszukujmy się, nie, jakby gwarantuję, że widzieliście to w setkach innych tańszych aut, ale jest estetycznie. Nie jest to przekombinowane, gdzieś tutaj troszeczkę producent przeplata kolory, tak, i te tekstury tych materiałów, żeby nie było mdło. Co jest nowością w Bigsterze? To elektryczna regulacja fotela kierowcy. Oczywiście nie w pełnym zakresie, ale elektrycznie możecie już sterować pochyleniem tego fotela, a także wysokością. Oczywiście przód, tył i regulacja odcinka lędźwiowego jest to regulacja manualna, natomiast jest to pewne novum w Dacii. Jakby ja zaczynam od rzeczy, które mi się podobają, które są nowe przynajmniej dla tej marki. Ja jestem ogromną, ogromną, ogromną fanką tego schowka w podłokietniku. I nie tylko dlatego, że on jest ogromny i bardzo głęboki, ale dlatego, że on jest chłodzony. Więc jeżeli jedziecie w jakąś daleką podróż, nakupicie sobie puszek z napojami czy butelek, chowacie to tutaj i to się wam naprawdę nie nagrzeje. Sprawdziliśmy to, bo pojechaliśmy tym autem do Zakopanego i z powrotem i faktycznie ja tam wwaliłam nie tylko butelki z wodą, ale też batoniki. Absolutnie jakby woda była przyjemnie chłodna i w ogóle ta czekolada z batoników nie popłynęła. I żeby wam udowodnić, że to nie jest taki zwykły mały schowek, zobaczcie, prawie do łokcia. To jest półlitrowa butelka wody i ja bym tutaj zmieściła pewnie jeszcze z 3 takie butelki, jakbym chciała. Więc nie jest to jakaś zwykła, jakaś wydmuszka, gdzie zmieścicie jedną małą puszkę. To jest potężny schowek. W dodatku chłodzony. Kolejna rzecz, która mi się w tym wnętrzu podoba, to są ekrany. Mamy tutaj dwa ekrany, oba po 10 cali, ekran wskaźników i centralnie umieszczony ekran dotykowy. Ten ekran wskaźników pokazuje te podstawowe informacje, jakieś tam spalanie, jeżeli aktywujecie sobie tempomat, to też będą te funkcje z tempomatem związane tutaj wyświetlane, jakieś tam ograniczenie prędkości, tego typu rzeczy. Natomiast ekran centralny, no to tutaj jakby sprawa jest jasna, tak? Jakieś tam multimedia, poza oczywiście tym dodatkowym pilocikiem, który jest w Dacii, no bo to jest Dacia, czyli siostra Renault, więc ten dodatkowy pilocik musi być. Ale tutaj, tak jak mówiłam, sterujecie sobie multimediami, oczywiście mamy i Android Auto, Apple CarPlay, ja akurat mam podłączone Apple CarPlay bezprzewodowo. Menu, nic skomplikowanego, to są proste rzeczy. Nie ma tutaj przesadnie dużo funkcji, więc nie było czym tego menu zaśmiecać. Jakieś tam podstawowe funkcje ustawienia pojazdu możecie sobie tutaj modyfikować, sprawdzać. Te trzy rzeczy, o których ja powiedziałam, czyli fotele, ten chłodzony schowek w podłokietniku i te dwa ekrany, to nie jest standardowe wyposażenie Bigstera. Te elementy są różne w różnych opcjach, jakby wam dochodzą, natomiast o tym sobie powiemy za chwilę, wierzcie mi, nie będziecie przerażeni cenami. Bigster już w standardzie jest wyposażony w klimatyzację, natomiast w tej podstawowej wersji wyposażenia jest to klimatyzacja manualna, ale już bodajże od tej drugiej wersji, tej nieco droższej, mamy klimatyzację automatyczną, w dodatku dwustrefową, więc kolejny plus. Poza tym mamy dosyć standardowe elementy. Tutaj mamy schowek z cup holderami, to sobie można zdjąć, jeżeli chcecie.
jakieś tam inne rzeczy umieścić. Jest to oczywiście chowane. Do tego dwa porty USB-C, takie gniazdo od zapalniczki i jest też ładowarka indukcyjna. To również nie jest standard, ona jest od tej bodajże drugiej czy trzeciej wersji wyposażenia dostępna. Tutaj sobie przełączamy tryby jazdy, w sensie przód, tył i ten powiedzmy bieg parkingowy. Poza tym takie standardowe schowki, tak? Tu schowek pasażera. Co jest trochę nietypowe, to znaczy nietypowe. Spodziewałam się nieco głębszych schowków w drzwiach, przyznam szczerze. Nie ma tutaj tragedii, dlatego że butelkę spokojnie taką półlitrową sobie schowacie, jakieś tam wszelkie inne drobiazgi, które chcecie gdzieś zmieścić, schować, one tutaj wejdą, natomiast przydałoby się troszeczkę, żeby to było głębsze, bo jeżeli tutaj butelki nie położycie, tylko ją postawicie, ona będzie trochę latała. Dobra, to przesiadamy się do tyłu. Jak widzicie, miejsce z tyłu jest od cholery i jeszcze trochę. Ja tak jak w innych testach powtarzałam, nie jestem małą osobą, mam prawie 180 cm wzrostu, a mogę sobie prawie wyprostować nogi, więc jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową, no miejsca jest bardzo, bardzo dużo. Dwie dorosłe osoby na spokojnie mogą tym podróżować. Wydaje mi się, że i trzecia osoba, jeżeli będzie jakichś mniejszych gabarytów, to również nie będzie tutaj narzekała. I co mają do swojej dyspozycji pasażerowie z tyłu poza dużą ilością miejsca? Niewiele rzeczy, ale przydatne. Porty USB-C. Mamy dwa nawiewy klimatyzacji, nie jest to żadna trzecia strefa, natomiast każdy pasażer ma swój nawiew. Do tego jeżeli podróżujecie we dwójkę, o Jezu, to jest, poza tym, że mamy dwa cup holdery, to mamy dwa takie stojaki, w których możemy sobie umieścić telefon. Szczerze mówiąc, nie sprawdzałam tego w praktyce, czy to się będzie dobrze trzymało, czy nie, ale opcja taka jest. Jedynym problemem może być to, że jak widzicie, w takiej konfiguracji mamy cały bagażnik na wierzchu, natomiast to nie jest problem tylko Bigstera, w wielu autach tak to działa. Także jeżeli będziecie chcieli to sobie rozłożyć, to warto zapamiętać, żeby położyć tu coś, co wam przy hamowaniu nie wleci po prostu do środka. Mówiłam, że pasażerowie nie mają do swojej dyspozycji dużo z tyłu, ale jest jedna ciekawa rzecz i to jest dobre miejsce do tego, żeby wam to pokazać. Coś takiego, nazywamy to U-clip. I to są takie uchwyty, do których możecie montować przeróżne rzeczy, akcesoria, które oferuje Dacia. I na przykład na tym drugim siedzeniu był zamontowany taki uchwyt. To jest to bardzo proste, dosłownie tak. I na przykład to, co tutaj widzicie, to jest uchwyt na jakiś tam tablet czy tego rodzaju urządzenie, więc możecie sobie tutaj jakby złapać tablet, podłączyć go do portu, żeby nie rozładowała się bateria i pasażer z tyłu może sobie coś oglądać. Mamy dwa takie uchwyty, takie te klipsy z tyłu, po jednym dla każdego pasażera. Do tego mamy dwa z przodu. Jeden jest przy ekranie dotykowym na telefon. Nie wiem dlaczego, bo mamy ekran dotykowy Android Auto i Apple CarPlay, ale jest, możecie sobie zainstalować. I jeden dla pasażera, przy tym schowku pasażera. Tam na przykład Arek ostatnio sobie zamontował uchwyt na napój, bo chciał mieć tam, a nie na tej konsoli środkowej. I do tego jeszcze z tyłu mamy jeszcze jeden ten uchwyt. Tutaj może ciężko go będzie zobaczyć, bo ja tu siedzę, ale tutaj na środku. No i tutaj akurat jest zamontowany właśnie, o, też uchwyt na napój. To możecie sobie cokolwiek innego oczywiście zamontować, tylko akurat to jest tutaj. I to jest fajne, bo na przykład brakuje wam miejsca, nie wiem, stoją dwie kawy w tej konsoli centralnej, a wy jeszcze macie otwartą puszkę, to sobie to bierzecie, przekładacie, instalujecie sobie z przodu. Proszę bardzo. Poza tymi uchwytami w środku, o których wam mówiłam, jest jeszcze taki uchwyt w bagażniku. Wcześniej jak pokazywałam wam te haczyki, mówiłam, że jest jeden taki dodatkowy, ale o nim powiem potem. To właśnie był na taki klips dodatkowy jako akcesorium, haczyk w razie gdybyście potrzebowali jeszcze jednego. Jest jeszcze dodatkowy tutaj na klapie bagażnika i w tej chwili akurat mamy zamontowane światełko, które się klika i ono sobie świeci i bardzo użyteczne jest to, że można je sobie regulować, więc jeżeli jest ciemno, chcecie sobie doświecić, proszę bardzo. I Jezu. Tak jak mówię, łatwo się to zdejmuje i na przykład mamy tutaj jeszcze drugie. To jest ten uchwyt, o którym ja mówiłam wcześniej, który możecie sobie zamontować, bo tam z boku jest jeszcze jedno mocowanie. Także i możecie to dowolnie sobie zamieniać, więc no moim zdaniem to jest genialne. Skoro już obleciliśmy Bigstera ze wszystkich stron, to przejdźmy do tego, jak się tym autem jeździ. I muszę przyznać, że całkiem przyzwoicie. I mam... Od razu powiedzmy sobie o tym, co mnie osobiście troszeczkę przeszkadza, ale to jest tak naprawdę chyba moja jedyna uwaga. Chodzi mi o system utrzymujący auto w pasie ruchu. Ten system, no niestety, ale nie zawsze dobrze widzi pasy i bywają takie momenty, w których pomimo tego, że ja widzę w lusterkach, że ja naprawdę jestem gdzieś tam na środku pasa i wcale nie zbliżam się niebezpiecznie do linii, on próbuje mnie korygować i bywa to nieprzyjemne i bywa to trochę niebezpieczne, więc ja osobiście wolałam to wyłączać. Na szczęście jest bardzo prosty sposób na dezaktywowanie tego, zarówno tego, jak i systemu ISA, czyli tego w uproszczeniu, który będzie wam krzyczał, jak auto dojdzie do wniosku, że przekraczacie prędkość. Mamy jeden przycisk, nazywa się to My Safety Personal, coś takiego, i tam można sobie zakodować, co chcecie włączyć bądź też wyłączyć po aktywacji tego. W uproszczeniu polega to na tym, że klikacie ten przycisk dwa razy i automatycznie system rozpoznawania znaków drogowych, jak i ten system utrzymywania w pasie ruchu po prostu się dezaktywują. Wygodne i dobre, ale ten system sam w sobie moim zdaniem trochę do poprawy. No i jeszcze jedna rzecz, do której właściwie fakt można się przyczepić, to asystent monitorowania martwego pola. W ogóle chwała Dacii za to, że ten asystent tutaj jest. On jest w jednej z tych droższych wersji wyposażenia już. Natomiast w mieście działa ok. On dobrze łapie, jeżeli coś jest w waszym martwym polu, ale na autostradach i ekspresówkach działa z takim no, dosyć sporym opóźnieniem. Ja zauważyłam, jak żeśmy wracali, Właśnie z gór, że jechałam prawym pasem i jeżeli widziałam coś w lusterku, tak, że coś się do mnie zbliża lewym pasem, asystent, jakby ta lampka w lusterku zaczynała mi migać dopiero w momencie, kiedy auta mnie wyprzedzające, te, które bardzo szybko jechały, były gdzieś tutaj, na równi ze mną, nawet trochę dalej niż ja. Więc to jest zdecydowanie za późno. Na trasach szybkiego ruchu jednak trzeba polegać bardziej na swoim osądzie niż na osądzie auta, bo ono działa z opóźnieniem. Korzystałam też z tempomatu, tak jak Wam wcześniej mówiłam, chociażby dla pomiarów. Jest tutaj aktywny tempomat z regulacją odległości od pojazdu poprzedzającego. Jest okej. Nie jest jakimś tam panikarzem, nie uruchamia, jakby nie, w momencie, kiedy zobaczy pojazd poprzedzający, nie panikuje. Także tutaj jest też na plus całkiem nieźle skonfigurowane. Natomiast już pomijając, kończąc ten temat tych wszystkich systemów asystujących, Bigster nie jest małym autem, ale też nie jest jakimś słoniem, więc manewrowanie tym po mieście jest zaskakująco przyjemne. Absolutnie nie odczułam tego, że mam do czynienia z takim dosyć dużym SUV-em, który z powodzeniem może wozić 5 osób. Do tego wspomaganie jest bardzo lekkie, bardzo takie wybaczające kierowcy błędy. Również jest to plus. No niestety czasami brakuje tego przyspieszenia, no nie oszukujmy się, prawie 10 sekund do setki to jednak jest dużo. I jeżeli spróbujecie Bigstera mocno zachęcić pedałem gazu do dynamiki, jasno, on trochę tam się zbierze, natomiast dźwięk tego silnika i nie oszukujcie się, to nie będzie tak, że gdzieś coś jest wygłuszone, wy będziecie go słyszeć. Uwierzcie mi, nie należy do przyjemnych. Ja się śmiałam, że po prostu jest to dźwięk kosiarki. No niestety, no 4 cylindry, 1.8, to nie ma czego, no jakby nie ma co spodziewać się cudów, no więc poza tym dla spokojnego kierowcy, któremu się jakby permanentnie nie śpieszy, moim zdaniem świetne auto, tym bardziej, że ma kamery, ta wyższa wersja wyposażenia ma kamery z przodu, z tyłu, więc będziecie widzieć, co się dzieje. Sama widoczność też nie należy do najgorszych. Nie ma to oczywiście jakichś specjalnych emocji, ale nie bolało mnie prowadzenie tego auta, powiem tak. To już jest to dużo, biorąc pod uwagę jego cenę. Jest okej. Poza tymi plusami, o których mówiłam wcześniej, warto jeszcze wspomnieć o fotelach. Ja wiem, że już mówiłam o nich w kontekście tej elektrycznej regulacji fotela kierowcy, ale warto wspomnieć też o tym, że te fotele są po prostu wygodne. One są mięciutkie. Okej, nie trzymają cię <laughs> szczególnie dobrze w zakrętach, ale tutaj też nie ma czym szaleć. Przejechałam Bigsterem ile? No ponad 1000 kilometrów i bardzo, bardzo, bardzo wygodne jest to auto. Zarówno same fotele, które są miękkie, jak i zawieszenie. Oczywiście ono nie wyłapuje nierówności, nie oszukujcie się, będziecie je czuć, ale będziecie je czuć bardzo miękko. Więc podróżowanie tym jest komfortowe. Jest naprawdę komfortowe auto, w szczególności za takie pieniądze. Tak jak mówiłam, zawieszenie jest miękkie.
Pewnie zastanawiacie się, czy to auto w trasie da wam popalić, jeśli chodzi o wyciszenie, a właściwie jego brak. No i no nie oszukujmy się, nie jest ono szczególnie dobrze wyciszone. Będziecie ten silnik słyszeć, będziecie słyszeć wiatr, dlatego bardzo polecam jazdę spokojniejszą. Jeżeli jest ograniczenie do 120, będziecie jechać 120, włączycie sobie jakąś muzykę, będzie okej, naprawdę. Natomiast jeżeli będziecie, jakby najdzie was łańska fantazja i dojdziecie do wniosku, że warto poszaleć, no nie będzie to przyjemne dla ucha, bo po prostu Bigster nie jest dobrze wyciszony i tyle, no ale tak jak mówię, spokojna jazda, bez problemu. My jak jechaliśmy do Zakopanego i potem z powrotem, ja jechałam głównie 120, momentami nawet wolniej, bo była nawałnica. Ten silnik jakby nie dawał mi o sobie znać, nie męczył moich uszu, więc jak zachowacie za kółkiem zdrowy rozsądek, to jest naprawdę, uwierzcie mi, do przeżycia. Porozmawiamy teraz o spalaniu. Układy hybrydowe Renault są znane z tego, że są bardzo, bardzo ekonomiczne. No i nie inaczej jest w Bigsterze. Też na korzyść Bigstera działa to, że to jest bardzo lekkie auto, bo hybryda waży bodajże 1420 kg, więc nie jest ona obciążona zbyt dużym akumulatorem trakcyjnym. Pomiary wyszły nam następujące. Zmierzyliśmy ją w mieście w takim ruchu, powiedziałabym standardowym, nie było jakichś wielkich korków, ale też nie było tak, że miasto było puste. I ona spaliła nam 4,5 litra na 100 km. Kiedy wyjechaliśmy na trasę z ograniczeniem do 90 na godzinę, tak 70-90, wtedy wskaźnik spalania pokazał nam bodajże po 50 km 4,6 litra, 60 litra, przepraszam. Natomiast już na trasach szybkiego ruchu korzystaliśmy z tempomatu. Na ekspresówce ustawiliśmy tempomat na 120 na godzinę i Bigster spalił okrągłe 6 litrów na 100 km. Natomiast na autostradzie przy tempomacie ustawionym na 140 km spalił 8 litrów. Równo 8 litrów. Co ja mogę do tego dodać? No, jest to bardzo, bardzo ekonomiczne auto. Bardzo. Kolejna przydatna informacja. Często hybrydy są znane z tego, że mają dosyć małe baki paliwa. Tutaj tak nie jest. Bigster ma, niezależnie od tego, w jakiej wersji go wybierzecie, bak o pojemności 50 litrów. Miękka hybryda, standardowa hybryda, miękka hybryda połączona z gazem również. No tamta, ta ostatnia będzie miała bak 50 litrów na benzynę i 50 litrów na gaz. Także nie będziecie musieli tankować co chwila, a biorąc pod uwagę spalanie Bigstera, to naprawdę rzadko będziecie tankować. Przejdźmy do tego, co jestem pewna bardzo Was interesuje, czyli do cen Bigstera. Jeśli miałabym to określić skrótowo, to wydaje mi się, że Bigster nie występuje w wersji drogiej. Ceny tego auta zaczynają się od 99 900 zł. Nie dotyczy to hybrydy, dotyczy to miękkiej hybrydy, tej z manualem. Natomiast to mimo wszystko poniżej 100 tysięcy złotych za nowe auto. A pełna hybryda, czyli coś takiego jak widzicie tutaj, ona występuje w trzech wersjach wyposażenia i albo zapłacicie za nią 124 tysiące złotych, albo 132 200, albo 132 700, więc W każdej możliwej konfiguracji ona jest poniżej 140 tysięcy, to tak porządnie poniżej 140 tysięcy. Przejdźmy może do tego, co mniej więcej dostaniecie, co za ile. Podstawowa wersja wyposażenia nazywa się Essential i to jest wersja, w której nie jest dostępna pełna hybryda. To jest ta najtańsza, gdzie macie miękką hybrydę. I co tutaj dostajecie? No, dostajecie tą manualną klimatyzację, o której wcześniej mówiłam. Jest już kamera cofania, są czujniki parkowania z tyłu również. Do tego macie 17-calowe felgi, o których Wam wspominaliśmy. No i jeśli chodzi o ekrany 10 cali, ten centralny, on jest w każdej wersji wyposażenia. Natomiast u kierowcy jest to już 7 cali, nie jest to 10 cali, tak jak to, co Wam tutaj pokazywaliśmy. To jest ta podstawowa. Natomiast w tych kolejnych dostajecie jakieś tam dodatkowe funkcje. Kolejna wersja wyposażenia nazywa się Expression i to jest ta, od której zaczynają się hybrydy, więc ta hybryda za 124 tysiące, o której wcześniej mówiłam, to będzie właśnie to, o czym zaraz sobie powiemy. I tutaj dodatkowo do tych elementów, o których mówiłam wcześniej, dochodzi już klimatyzacja automatyczna. Do tego macie elektrycznie składane lusterka, jest już elektryczny hamulec postojowy, do tego ta antena płetwa rekina, o której mówiłam wcześniej, podstawowa wersja wyposażenia, niestety jest to, no cóż, jest to jeszcze antenka. Tak naprawdę z tych bardziej istotnych rzeczy to by było na tyle. Już dużo ciekawsze są te dwie kolejne wersje, te Extreme i Journey. I tutaj macie już dodatkowo ten wyświetlacz 10-calowy kierowcy, o którym sobie rozmawialiśmy. Tutaj będzie już ładowarka indukcyjna, relingi dachowe, tutaj też elektryczny dach panoramiczny wchodzi. Do tego również będzie kamera z przodu, większe felgi, tutaj już mamy 18 cali, elektrycznie sterowany fotel kierowcy, elektrycznie sterowana klapa bagażnika. Nawet w tej najwyższej wersji wyposażenia Bigster może nie ma jakichś cudów, ale weźcie pod uwagę, to i on kosztuje, tak? 132 700 zł za najdroższego. Jeżeli nie chcecie kupić hybrydy, tylko interesuje Was albo miękka hybryda, albo benzyna gaz, no to nie przekroczycie nawet 130 tysięcy, bo poza hybrydą jakby najdroższa będzie, z tego co pamiętam, miękka hybryda z napędem 4x4 i ona kosztuje jakoś 126 600 zł, więc no nie oszukujmy się, przy dzisiejszym rynku <laughs> motoryzacyjnym, przy dzisiejszych cenach to jest po prostu tanio jak barszcz. Jak mogłam podsumować Dacia Bigster? No bez wątpienia jest to bardzo udany model. Jest to coś, co moim zdaniem Polacy kochają, czyli auto do bólu praktyczne, bardzo ekonomiczne, które w dodatku jest świetnie wycenione, no bo nie oszukujmy się, maksymalna wersja wyposażenia i to nie przekracza 140 tysięcy złotych. Hybryda. Do tego wygląda to bardzo przyjemnie, jeździ się całkiem wygodnie, oczywiście ma jakieś tam mankamenty, o których mówiliśmy, natomiast no, moim zdaniem, biorąc pod uwagę, jakby patrząc na Bigstera całościowo, to tych jego kilka wad naprawdę to jest nic w porównaniu z tym, co i za ile dostajecie od Dacii w tym aucie. Dzięki za uwagę, dajcie znać, co sądzicie o Bigsterze, jesteśmy bardzo ciekawi waszych opinii i do następnego razu.